Siema, jestem Żurek. Dzisiaj zrobimy mega opening pack z tej gry z Pacybits, znaczy FUT Draft by Pacybits 18. Ogólnie, no to zobaczcie, jak sobie nagromadziliśmy paczek. Najpierw otworzymy te, a później planujemy albo otworzyć Special Plus Pack, o to. I na końcu jeszcze Tots Pack. Nie wiem, jak wyjdzie, tak czy siak zaczynamy od pierwszej paczki, którą otworzy kamerzysta z Żurka XD i otwiera ją dobrze. Jest drugi walkout i nowa.
I mamy no.
No dobra, możliwe, że mamy Oblaka właśnie.
Oblak?
I to raczej Oblak.
Oblak, oblak na pewno.
Raczej nie ma szans, że to będzie... Tak, to jest Oblak.
Oblak.
Już myślałem, że to może być...
No ładnie. Oblak.
No w sumie dobrze. Ederson. Okej. Ale to dopiero pierwsza paczka. Teraz ja otwieram. Ja otwieram tak średnio.
Ale też dobrze.
Miranda, ale nie, spoko. Jeden overall mniej, Sokratis, Salah. Jest spoko. Teraz trzecia paczka, teraz też otwiera kamerzysta.
Prawy kamerzysta.
I prawie...
No jeszcze
No, Vertonghen może być, nie jest źle. No to kolejna paczka. No to teraz ja. Idzie dobrze.
jest.
Drugi walkout. Brazylia. Czy to będzie Neymar Junior? Jeśli LW to tak. Tak, to będzie Neymar Junior.
Ale niestety powtórka.
93, no niestety. Fajnie. No to super, że mamy Neymara. Do tego mamy Courtois.
O, ładnie.
Bardzo ładna paczka. I jeszcze Nikola. Teraz kamerzysta. Poszło mu trochę gorzej, ale nie jest źle, bo mamy tego Pedro. Teraz ja. I znowu trochę gorzej. Bonaventura. Znam gościa. Ogólnie nie jest aż taki zły, no ale bez przesady. Teraz kamerzysta, no kamerzysta, kamerzysta, kamerzysta.
Niech będzie dobrze.
Czekaj.
I szczęśliwie.
Ej, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? <laughs> Myślałem, że... Dobra. No i kamerzysta nam wykrakał źle.
Oj. Oj.
Falcao.
Słabo, słabo. Niedobrze ze mną.
Lecimy z następną paczuszką. Kamerzysta czyń honory. Kamerzysta zrobił to bardzo dobrze. Szybki walkout. Szybki wybór dobrego piłkarza. Ale to już nie będzie Neymar. To będzie chyba Thiago Silva. Nie. Co?
Co to będzie?
To będzie coś dobrego, ale na RW? Na RW? Coutinho.
O, cześć.
Świetnie. Mamy Coutinho. Iago Aspas, Douglas Costa. Masz, otwieraj. No i mamy walkout.
Ło, ładnie. O, nowa.
Sigurdsson.
Dobrze.
Ogólnie znam gościa, miałem go w FIFA Mobile, którą za niedługo będę nagrywał. Jednak na razie nie. Teraz kamerzysta. Kamerzysta zrobił to źle, ale to nic. Ważne, że jest Deros Nzonzi. Kurde, co ja powiedziałem? Nzonzi.
Saul też X-Man.
Otwieram i jest dobra paczka, szybki walkout. Pierwszy, a drugi, no jak zwykle wolny. Znowu Brazylia.
I Coutinho może tak.
Czy to jest złe? Czy to będzie... Nie, to jest znowu Neymar.
No właśnie.
To jest znowu Neymar. 93.
Już masz 3 Neymary.
Hazard!
Uuu!
Ale jaja, ale paczka.
Ja też trafiłem go też 90 kiedyś.
Dobra. No i znowu moja paczka. Zapomniałem, że teraz ma być kamerzysta. No to zaraz dostanie kamerzysta. Mamy Glika, Polaka, Rodaka. Teraz dwa razy kamerzysta. Kamerzysta wydropi dobrze, bo mamy RM Sane, nie, Miller, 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 dobrze, dobrze.
Miller. Sanchez jeszcze. No nie wiesz.
No. Dobra, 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 dobra. I mamy coś dobrego. To jest Salah.
Salah.
Świetnie. Dobrze. To teraz czas na ten najlepszy 7.
A.
Dobra, tak czy siak, to teraz mam nadzieję na ikony, jakieś fajne rzeczy. No to teraz po kolei.
I bardzo dobrze!
Mamy Totsa! Mamy Totsa, mamy Totsa. I to jakiegoś fajnego Totsa. Mariano Diaz będzie Olympiakos Lyon 90 overall. No to już jest coś. To jest coś. Taki Tots w takiej paczce? Okej, może być. No brawo, no świetna paczka. Teraz.
Dobra, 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 teraz ja. Teraz ja.
I taka zielona, taka fajna, ja lubię.
Coś dobrego. Nie. Nie, no to takie, no.
O, taka no, na.
To będzie Ronaldo? Nie, to będzie chyba Angel Di Maria.
Messi. Messi, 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 Messi.
Nie, Messi raczej nie. No tak, to będzie Paulo Dybala. Fajnie, tylko jaki overall? 90, 90, a nie!
A nie, to będzie
Pastore.
Di Maria!
Di Maria!
No mogliśmy się dowiedzieć.
Marcio.
Jak z Paris Saint-Germain.
No to teraz kamerzysta. Kamerzysta, kamerzysta, kamerzysta. Kamerzysta, mamy Totsa kolejnego, mamy Totsa.
Mamy.
Włochy. Ojej.
Buffon, Buffon, Buffon.
Ojeju, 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 nie. To będzie Giorgio Chiellini. 94? Nie.
To będzie jakiś gościu. Oj, oj, oj.
Marcelo. A miałem taką...
No nie, no.
Tak chciałem Chielliniego. Ramos!
Ramos 90.
Ale jaja. 2, 4, 5.
Dobrze.
5 zawodników z Hiszpanii w jednej paczce. No i mamy fajną kartę, fajna karta. Debuchy. No nie jest źle. Szczególnie, że jest jeszcze Lacazette i Willian. To teraz ja. Dawaj, dawaj, dawaj. Jest, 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 jest. Ikona!
Ikona. Schmeichel?
Czyżby to będzie Schmeichel? No właśnie.
No, Schmeichel może być.
Peter Schmeichel? Nie.
Widziałem taką kartę Schmeichela.
Nie będzie, bo jest CFF, więc...
Nie wiem, co to. Ojojoj, trochę. No ale i dobrze, że ikona, bardzo dobrze.
No właśnie dobrze, że ikona. Ikony to są...
I teraz kamerzysta.
Bardzo ładnie! Co ty zrobiłeś? Co ty zrobiłeś?
Ikona, kolejna najlepsza ikona.
Teraz będzie Okoa. Okocha, czy tam... Okoa.
O, kocha?
Okocha, coś takiego.
Jest, zrobiłem coś dobrego.
Ale nie jestem pewien, nie jestem pewien. Może i tak.
Co to będzie? O, kocha 90.
Tak, to... 90! No to już kamerzysta tutaj wzbogacił się o to, że będzie otwierał fajną paczkę. No i ostatnia to będę ja.
Ostatnia.
Ostatnia taka średnia. RM... Nie, Bernardeschi, spoko. Może być. No i teraz no czas na ten dwie ostatnie najlepsze. Kamerzysta. Dobra, tak czy siak to teraz ja otwieram special pakę. Mamy coś bardzo dobrego.
Bardzo dobrze, dobrze.
Bardzo fajnie, bardzo fajnie.
Nowa?
Brazylia. Czy to będzie... To może być 94 Neymar. Ale to nie będzie 94 Neymar. To będzie pewnie Thiago Silva. Ta, najprawdopodobniej to będzie Thiago Silva.
Może, nie wiem.
Tak, to jest Thiago Silva, 89.
Thiago Silva.
Myślałem, że będzie lepiej. No, ale trudno.
Ale dobrze, mogę teraz ja.
No i teraz jeszcze kamerzysta będzie otwierał tą pakę.
No i mamy dobrą kartę. Oho, ho.
Oj, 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 dwie dobre te ikony zrobiłem. Takie najlepsze oczywiście. I mamy...
Hernandez.
No dobrze, znowu 90.
No dobra. Hernandez i da po Hernandezie mamy Saula.
Dobrze, ja to zrobiłem, dobrze, dobrze.
To się cały czas nagrywa?
No.
A, no to słychać.
Dobra, w sumie spoko wyszedł.
No ale dobrze, ja dwie najlepsze limitki zrobiłem.
Spoko paczki.
I dwa razy Neymar, dwie ikony.
Subskrybujcie, dajcie łapki w górę i cześć.